Szczęść Boże wszystkim, dzień dobry Państwu. Cieszę się, że po raz 17 mam ten zaszczyt, że mogę bardzo serdecznie powitać na Camino 2025 w Łebie, w Rybackim Centrum Kultury i Formacji Boleniec. Spotykamy się po raz 17 na wydarzeniu, które organizują już od wielu lat Związek Diecezjalny Dzieła Kolpinga Diecezji Pelplińskiej, Fundacja Dialogu Kultur i Religii, Uniwersyteckie Centrum Badań Wolności Religijnej Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, Łebski Uniwersytet Ludowy, Wspólnota Polskich Katolickich Uniwersytetów Ludowych, Łebskie Towarzystwo Oświatowe i od niedawna Muzeum Niepodległości. Dobrodziejami tegorocznych Camino 2025 jest Związek Diecezjalny Dzieła Kolpinga Diecezji Pelplińskiej, Uniwersyteckie Centrum Badań Wolności Religijnej UKSW, Muzeum Niepodległości i zawsze nam życzliwy hotel Wodnik, który gości w tym roku nieprzeliczoną liczbę profesorów, wykładowców, którzy chwalą hotel Wodnik jak tylko mogą. Niech ta sława się roznosi po całej Polsce i świecie. Szanowni Państwo, medialny patronat nad tym wydarzeniem oczywiście roztoczyło nasze diecezjalne czasopismo Pielgrzym i jak zwykle nam życzliwy i obecny także osobiście dzisiaj Radio Głos, który nie tylko nagrywa dźwięk, ale także transmituje relacje wideo na kanałach YouTube'a i Facebooka. Wszędzie można w Polsce i w świecie w tej chwili oglądać to wydarzenie, uczestniczyć w nim, a przez komentarze, które pewnie można tam zamieszczać pod transmisją, będziemy mieli także możliwość nawiązania osobistych relacji z tymi, którzy w ten sposób zechcą uczestniczyć w tym wydarzeniu. Goście, których pragnę też w tym miejscu bardzo serdecznie powitać po raz pierwszy wśród nas dyrektora Muzeum Niepodległości, pana dyrektora Tadeusza Skoczka, którego bardzo serdecznie witamy wśród nas i pozdrawiamy.
Jest z nami od wielu lat, ale dzisiaj także w roli gościa pan Wojciech Kaczmarczyk z IPN-u. Pozdrawiamy, panie Wojtku. Od wielu lat uczestniczy z nami, co prawda w tym roku nie jako prelegent, ale jak zwykle z nami związany nie tylko intelektualnie, ale także i emocjonalnie pan profesor Marek Melnyk z Uniwersytetu Olsztyńskiego. Jeszcze śniadanie je w hotelu. Ale na pewno dotrze do nas, bo jest na pewno na miejscu. Witamy i pozdrawiamy serdecznie księdza profesora Janusza Balickiego. Pozdrawiamy i witamy także uczestników tegorocznego Camino, a mianowicie nasze władze. Pan senator Kazimierz Klejna, pan Adrian Wenta, wicestarosta powiatu lęborskiego, pan Krzysztof Szumała, wiceburmistrz naszego miasta, przedstawiciele licznych rodzin Kolpinga dotrą jeszcze do nas, ale już tu ich przywitam, potem przywitamy ich po przerwie jeszcze raz. To będą przedstawiciele następujących rodzin Kolpinga. Z Niewieścina, Sycowa są, Józefa i małżonkę, wiernych uczestników od początku Camino, aż z Dolnego Śląska przyjeżdżają zawsze do nas. Stowarzyszenie Rodzina Parafii Święte koło Złotowa, będą dzisiaj jeszcze. Z Pomieczyna koło Gdańska, z Łęczyc niedaleko, z Huty Kalnej, z Luborzycy, no i oczywiście z Łeby. Jest też z nami z dalekiego Wrocławia, ze stacji Dialog, jakżeby tu go mogło nie być, na spotkaniu o dialogu, pan Krzysztof Sietczyński, który kieruje tym cudownym miejscem dialogu we wspaniałej architekturze dworca głównego we Wrocławiu. Jest silna grupa z Sierakowic. Pozdrawiam serdecznie pani Janka i moje siostry. Więcej nie widzę. Pod przedstawicieli lęborskich tutaj udział różnych, pan Zbyszek Pranga z żoną, nasz opiekun budowlany budowy kościoła z małżonką. Od wielu lat. Jest też pan Ryszard Wenta. Nie wiem, jaki teraz status polityczny, ale chyba gdzieś w Radzie Powiatu, nie? O właśnie. Witamy bardzo serdecznie.
Oddam za chwilę głos księdzu profesorowi, który przedstawi wszystkich profesorów, a profesor Wittbrodt, nam miły Bóg, przepraszam, jest od lat tutaj półłebianinem i jest z nami zawsze, ale jest z Rumi. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za obecność i za życzliwość. Zanim poproszę księdza profesora, żeby przedstawił prelegentów tegorocznych, pozwolę sobie jeszcze na taki mały wtręt dotyczący dialogu. Może się przyda, może nie, może warto posłuchać. W duszpasterstwie rodzin od wielu lat używamy takiego kanonu dialogu. To się nazywa zasady dobrego dialogu. Po pierwsze, bardziej słuchać niż mówić. Po drugie, bardziej starać się zrozumieć niż oceniać. Po trzecie, bardziej dzielić się niż dyskutować. Po czwarte, nade wszystko być gotowym przebaczać. Zapraszamy księdza profesora.